Drogi synu i córko, dzisiaj ponownie wyciągam rękę, aby podzielić się boskim przesłaniem o cudach, które każdego dnia dzieją się wokół ciebie. Kiedy zgadzasz się z moją niezwykłą misją, dzieją się niesamowite rzeczy. Wymaga to odważnego kroku wiary i gotowości poddania się mojej woli. Zaproszenie mnie do swojego życia jest wtedy, gdy cuda stają się namacalną rzeczywistością, gdy wkraczam i czynię niemożliwe możliwym. Jestem źródłem waszej siły i poprzeze mnie jesteście świadkami cudów nie tylko w życiu innych, ale także w swoim własnym. Jestem orkiestratorem cudów, a moja moc nie zna granic w was. Zachęcam was, abyście byli światłem nadziei i zachęty dla innych poprzez błogosławieństwo i wstawiennictwo w ich imieniu. Zaufaj mi, mój synu. Za ich cuda, wytrwali w modlitwie, dopóki moja boska interwencja nie objawi się w ich życiu. Pamiętaj, mój synu, że cuda są obecne w różnych aspektach egzystencji, od narodzin dziecka, po cykle natury i zawiłości życia. Nie ograniczają się do odległych królestw, ale są wplecione w tkankę codziennego życia. Otwierając oczy, mój synu, będziesz świadkiem cudów, które cię otaczają, takich jak regeneracyjna moc komórek, rytm przypływów i olśniewające kolory wschodów i zachodów słońca. Te manifestacje są dowodem cudów, które dzieją się przez moją boską rękę. Uwierz w cuda, które przenikają Twoje istnienie, pielęgnuj otaczające Cię stworzenie, ponieważ samo w sobie jest cudem. Rozpoznaj tajemnice, które istnieją w Tobie, ponieważ cel, który nosisz, jest świadectwem mojej pracy ręcznej. Zaufaj mi, cuda i świadectwa czekają na Ciebie, kiedy tylko się pojawisz w potrzebie. Utrzymuj we mnie wiarę, bo jestem zawsze obecny i gotowy objawiać cuda w Twoim życiu. Pamiętaj, mój synu, że cuda nie są zwykłymi zbiegami okoliczności, ale namacalną manifestacją mojej boskiej miłości i mocy. To przesłanie rozbrzmiewa głęboko w Twoim sercu. Zapraszam Cię, abyś odpowiedział z miłością komentarzy, wyrażających swoją otwartość na obfite błogosławieństwa i cuda w Twoim życiu. Pamiętaj, że cuda Cię otaczają i płyną swobodnie przez moją bezgraniczną łaskę. Obejmij cuda, ponieważ są one świadectwem mojej miłości do Ciebie. Jeśli spodobała Ci się ta wiadomość, zostaw lajka i udostępnij ten film. Bóg jest wierny.